Siemanko, jak ostatnio widzieliście, przyszły szklarenki. Mamy papryczkę, dzisiaj będziemy już wysiewać. Mamy przygotowaną ziemię, także zabieramy się do dzieła. Posadziłem takie coś, papryka mieszana. Akurat było nasionek tyle, ile mamy tutaj tych dziurek, można by powiedzieć. Teraz przykrywamy, stawiamy na okno i czekamy, aż będą wschodzić. Jeżeli materiał Wam się podoba, zasubskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco. To będzie gdzieś tutaj. Tutaj wstawię filmik ze szklarenek, jak kupiłem. Tutaj będzie gdzieś jeszcze ze szklarni. Także zapraszam do oglądania i widzimy się w następnym odcinku. Hejo!